Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Ja nazywam się Anastazja, a dzisiaj zapraszam Was na film, podczas którego przygotujemy fantastyczny deser. Będzie to deser inspirowany taką słodkością jak Choco Fresh od Kinder. Zobaczcie. Tak właśnie wygląda ta słodkość. To jest taki batonik, czy takie ciasteczko z mleczną czekoladą, z orzechami, no i oczywiście tutaj jakiś taki krem śmietankowy, więc coś takiego przygotujemy. Dzisiejszy deser będę przygotowywać w takiej dużej, dużej, dużej proporcji, dużej formie. Będzie to już taki fajny deser na cały weekend, więc bardzo serdecznie Was zapraszam. Od razu uprzedzam i przepraszam za dzisiejszy dźwięk, nie jest dzisiaj zbyt dobry, ale mam takie drobne problemy z mikrofonem i musiałam użyć zastępczego, który nie do końca fajnie zbiera dźwięk, tak jak ten poprzedni, więc od razu wybaczcie za dźwięk, ale mam nadzieję, że przepis i deser Wam to wynagrodzi <laughs> i wybaczycie mi pewne niedociągnięcia. No więc co, myślę, że możemy powolutku zaczynać. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, koniecznie zróbcie to teraz. Tutaj gdzieś na dole jest guziczek subskrybuj. Dajcie łapkę w górę, jeżeli filmik Wam się spodoba, zostawcie komentarz, no i lecimy z tym. Od razu Wam mówię, kochani, że ten deser jest mega, mega smaczny. I podam Wam oczywiście też wartość energetyczną, kalorie, ilość białka, węglowodanów oraz tłuszczy, żebyście mogli sobie wrzucić do swojego jadłospisu. Ale wydaje mi się, że jak skosztujecie, to na jednym kawałku może się nie skończyć, nie skończyć. <laughs> Więc lecimy. Przedstawiam składniki i zaczynamy. No to kochani, zaczynamy. Pokażę Wam wszystkie składniki, które będziemy potrzebować. Na pierwszy rzut daktyle. To są daktyle, które już wcześniej zalałam gorącą wodą, żeby one troszeczkę napęczniały i żeby łatwiej się z nimi pracowało. Tutaj mam sto osiemdziesiąt gram daktyli, wody tak na oko i tak będziemy tą wodę potem odlewać. Następnie mamy mąkę kokosową. Tutaj mam sto gram mąki kokosowej. I będziemy potrzebować również trzy duże łyżki oleju kokosowego, rozpuszczonego, roztopionego, żeby on nie był w takiej stałej konsystencji. Następnie lecą składniki na taką tą masę budyniową i to właśnie będzie budyń śmietankowy. Tu mam taki budyń bez cukru, Jeżeli korzystacie w swojej kuchni z erytrytolu, z ksylitolu, to właśnie taki budyń, taką masę budyniową możecie sobie posłodzić takim słodzikiem. Ja akurat zapomniałam, że już mi się skończył erytrytol i mam niestety biały, zwykły cukier, ale tutaj w przepisie podam Wam przepis z erytrytolem, żeby, no, żeby to było takie, jak to ma być. No i cały ten budyń zrobimy na mleku. Tutaj mam akurat mleko, mleko ryżowe. No i potrzebujemy jeszcze odżywkę białkową. Ja akurat będę korzystać z odżywki białkowej bez laktozy, ponieważ laktoza nie działa na mnie zbyt dobrze, więc taką właśnie odżywkę białkową sobie również wykorzystam w tym przepisie. Jeżeli chodzi o górę tego ciacha, to będzie nic innego jak roztopiona gorzka czekolada z kilkoma, łyż- z kilkoma łyżkami mleka i to właśnie będzie ta góra, więc myślę, że bardzo fajnie uda nam się odwzorować tego batonika, że będzie nawet troszeczkę podobny. <laughs> To będzie nawet trochę podobne do ciacho, do tego Choco Fresha. No to co? Myślę, że możemy zacząć działać. W pierwszej kolejności przygotuję sobie budyń, więc pół szklaneczki mleka przelewam do szklanki, wsypuję tutaj zawartość torebki i dokładnie mieszam. Tutaj na tym etapie możecie sobie również dodać słodzik lub cukier. Ja do, dorzucam dwie łyżeczki cukru i do takiego gorącego mleka, gorącego, które się już praktycznie gotuje, wlewamy miksturę budyniową i doprowadzamy do wrzenia. Do gotowego budyniu dorzucam jedną miarkę odżywki białkowej. No i jeszcze raz wszystko dokładnie ze sobą mieszam. No i teraz odstawiam na czas przygotowywania kolejnego etapu. Możecie zobaczyć, że odsączyłam nadmiar wody z daktyli, ale nie wylewam tej wody, bo może ona się ewentualnie później przydać, jeżeli ta masa okazała się być, okazałaby się być zbyt taka zbita, to wtedy dodamy troszeczkę wody. No i teraz tak, daktyle przesypuję do takiego wysokiego naczynia, ponieważ będziemy to teraz wszystko ze sobą dobrze blendować. Takie dobrze namoczone daktyle bardzo łatwo się blenduje. Możecie zobaczyć, jak ta masa fajnie, masa taka daktylowa fajnie wygląda. W międzyczasie roztopiłam sobie olej kokosowy i dolewam sobie właśnie do tych zblendowanych daktyli. Nie mąka kokosowa.
No i teraz tą masę daktylową wysypuję do naczynia. Tak naprawdę na tym etapie można sobie jeszcze y, troszkę to ze sobą wymieszać. Możecie to też zrobić za pomocą łyżki, <laughs> więc komu jak wygodniej. Ja lubię pracować rękami, więc często jak coś robię, to robię to po prostu rękami, bo tak mi jest wygodniej. No i teraz nadszedł czas na tą masę budyniową. Wylewamy ją tutaj na wierzch. Rozprowadzamy. Teraz przygotuję sobie polewę czekoladową w kąpieli wodnej. Tutaj już gotuje mi się woda. Tutaj mam dwie, trzy łyżki mleka. Do tego wrzucam pół tabliczki gorzkiej czekolady. No i ląduje to na kąpieli wodnej. Do momentu, aż czekoladka się pięknie roztopi. I teraz najtrudniejsze, trzeba ładnie rozprowadzić tą czekoladkę po tym budyniu. No i teraz ciacho ląduje do lodówki właśnie na takie cztery godzinki. Wtedy ono nie będzie takie galaretkowate, tylko będzie takie troszkę bardziej zwarte, więc będzie łatwiej go pokroić. Myślę, że górę potem przyozdobię truskawkami, no i właśnie tym batonikiem. Więc zapraszam Was na efekt końcowy już wkrótce. No i teraz lodóweczka. No i kochani, deser ciacho, można powiedzieć, że to jest takie trochę ciacho. Mamy gotowe, wygląda przepysznie. Teraz wkładamy go do lodówki na kilka godzin, takie cztery godzinki i po tym czasie można go wyjąć, pokroić, będzie gotowe. Więc serdecznie polecam, spróbujcie koniecznie, dajcie znać w komentarzu, jak Wam wyszło. No i dziękuję za dziś. Buziaczki, pa pa!